Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Znany influencer BitBoy Crypto aresztowany podczas transmisji na żywo na YouTube. Kancelaria prawna FTX odrzuca wszelkie zarzuty, twierdząc, że nic nie wiedziała o oszustwach giełdy. Wyciek dokumentów z Microsoftu ujawnia, że gigant technologiczny ma zamiar zintegrować portfel kryptowalutowy z popularną konsolą Xbox. Bank HSBC wprowadza płatności hipoteczne w Shiba Inu, XRP i kilku innych kryptowalutach. Na Milan Fashion Week zadebiutował nietypowy but z funkcją NFTs. Reorganizacja kryptoagencji Wenezueli przedłużona do 2024 roku. Amerykańska agencja informuje, że rosną oszustwa związane z kryptowalutami na TikToku. Giełda Binance ponownie dostępna dla użytkowników w Belgii. Portfel Ethereum powiązany z kartelem Sinaloa objęty sankcjami przez rząd Stanów Zjednoczonych. Celestia Network ogłosił właśnie airdrop 60 milionów tokenów TIA. Na codzienne informacje ze świata kryptowalut zapraszam na stronę otokrypto.pl. Dziękuję również za subskrybowanie kanału zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam.